Po debacie w Końskich wielki zwrot w sondażach. To on wysuwa się na lidera i zagraża Trzaskowskiemu. Piątkowa debata w Końskich wywołała ogromne emocje wśród Polaków. Niektórzy po tym, co zobaczyli, poważnie zastanawiają się, komu oddać swój głos w nadchodzących wyborach. Ujawniono, komu rośnie poparcie. Groźny rywal dla Trzaskowskiego. Wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziesty piąty. Zbliżające się wybory prezydenckie, które odbędą się osiemnastego maja tego roku, wzbudzają w Polsce coraz większe emocje. Kampanie kandydatów wkraczają w kluczowy etap, a rywalizacja o poparcie wyborców staje się coraz bardziej intensywna. W centrum uwagi znajdują się obecnie trzej liderzy sondaży: Rafał Trzaskowski, Sławomir Mentzen oraz Karol Nawrocki, którzy cieszą się największym poparciem społecznym. Każdy z tych polityków przedstawia odmienną wizję przyszłości kraju, oferując różne podejścia do kluczowych kwestii dla społeczeństwa polskiego. Strategie i działania ich sztabów wyborczych są uważnie śledzone i komentowane przez polityków, którzy niekoniecznie biorą udział w wyścigu o prezydenturę. Przedwyborcze napięcie osiągnęło szczyt, gdy zamiast jednej spodziewanej debaty liderów sondaży, odbyły się dwa oddzielne spotkania z kandydatami na prezydenta. Debata w Końskich. Pierwsze z nich miało miejsce na miejskim rynku i zgromadziło Karola Nawrockiego, Szymona Hołownię, Marka Jakubiaka, Krzysztofa Stanowskiego oraz Joannę Senyszyn. Transmisję z tego wydarzenia zapewniły stacje T V Republika, T V Trwam i W P O L S C E dwadzieścia cztery. Wieczór obfitował w podwójną dawkę dyskusji, dzieląc scenę polityczną na dwa konkurencyjne wydarzenia. Druga debata, rozpoczęta o godzinie dwudziestej pierwszej i transmitowana przez ogólnopolskie telewizje T V P, Polsat oraz T V N, miała swoich uczestników w osobach Rafała Trzaskowskiego, Magdaleny Biejat oraz Macieja Maciaka. Rafał Trzaskowski, komentując nieobecność niektórych rywali na wcześniejszym spotkaniu, wyraził zdziwienie ich nagłym przebudzeniem i zaznaczył, że warunki obu debat były równe, w przeciwieństwie do sytuacji z poprzednich wyborów.
Z kolei Karol Nawrocki nie omieszkał skrytykować nieobecności Rafała Trzaskowskiego w pierwszej debacie, sugerując, że kandydat nie miał odwagi stanąć do dyskusji jako potencjalny zwierzchnik sił zbrojnych. Po debacie w Końskich wyciągnięto zaskakujące wnioski. Jednemu z kandydatów znacząco rośnie poparcie. Kto zyskuje poparcie po debacie w Końskich? Tym razem badanie nie dotyczyło jedynie szans na zwycięstwo, ale oceniano, czy dany kandydat, w tym przypadku przedstawiciel Konfederacji, miałby odpowiednie cechy, by pełnić funkcję prezydenta Polski. Pytanie w badaniu przeprowadzonym przez United Service dla Wirtualnej Polski brzmiało, czy pana, pani zdaniem Sławomir Mentzen byłby dobrym prezydentem Polski? W ogólnym zestawieniu dwadzieścia siedem i pięć dziesiątych procent respondentów wyraziło pozytywną opinię o Sławomirze Mentzenie, trzy i trzy dziesiąte procent. Uważa, że na pewno byłby dobrym prezydentem, a dwadzieścia cztery i dwie dziesiąte procent sądzi, że raczej tak. Natomiast sześćdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych procent osób miało odmienne zdanie, dwadzieścia dwa i pięć dziesiątych procent odpowiedziało raczej nie, a czterdzieści jeden i cztery dziesiąte procent było tego pewnych. Wśród zwolenników rządzącej koalicji nikt nie wybrał opcji zdecydowanie tak, ale jedenaście procent stwierdziło, że raczej tak. Z kolei dwanaście procent respondentów z tej grupy uznało, że Mentzen raczej nie nadawałby się na prezydenta, a siedemdziesiąt siedem procent odpowiedziało zdecydowanie nie. To ostrzeżenie dla Rafała Trzaskowskiego, ocenia doktor habilitowany Renata Mieńkowska-Norkiene. Dokonując analizy wyników badania, doktor habilitowany Renata Mieńkowska-Norkiene prognozuje, jak mogłaby przebiegać druga tura wyborów prezydenckich. Ciekawe jest to, że jest bardzo niska liczba, pięć procent, wyborców PiS uważa, że Mentzen byłby zdecydowanie złym prezydentem Polski. A to oznacza, że w drugiej turze kandydat Konfederacji mógłby absolutnie liczyć na wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego jest to bardzo groźne dla Rafała Trzaskowskiego, mówi politolog. Warto zauważyć, że spośród respondentów wspierających obecny rząd jedenaście procent uważa, iż Sławomir Mentzen raczej sprawdziłby się jako dobry prezydent. Te jedenaście procent to głównie przedsiębiorcy, którzy mają poglądy wolnościowe w kwestii gospodarki.
Oni mają różne postulaty, potrzeby, o których mówi właśnie Konfederacja i dlatego dostali składkę zdrowotną. Zmniejszenie składki zostało przegłosowane przez aktualny rząd w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Redaktor, bo te jedenaście procent w drugiej turze mogłoby się odwrócić od Trzaskowskiego, przewiduje ekspertka.